Dzień dobry, witam serdecznie z ogromną przyjemnością, satysfakcją. Chciałem Państwa poinformować o tym, że wspólnie z Ochotniczymi Strażami Pożarnymi Opole będzie gościć 20. jubileuszowy międzynarodowe spotkania drużyn młodzieżowych Straży Pożarnych. Impreza, jak z samej nazwy wynika, międzynarodowa impreza, która ściągnie do Opola wielu gości z zagranicy. Będzie też z pewnością imprezą bardzo atrakcyjną wizualnie, więc wielu Opolan będzie miało okazję uczestniczyć, oglądać rywalizację drużyn pożarniczych i ekscytować się tymi wydarzeniami. Wydarzenie będzie bardzo atrakcyjne, z pewnością o szczegółach wydarzenia pani prezes Tiszbierek i z naszej strony pan Janusz Sidor potem się włączy, który będzie też współodpowiedzialny za prawidłowość przebiegu i przygotowania i całego wydarzenia z Miasta Opola.
Dzień dobry Państwu. Jest mi również miło poinformować, że przede wszystkim Polska będzie gospodarzem 20. spotkania Międzynarodowego Młodzieżowych Drużyn Pożarniczych CTIF-u, podczas których to najważniejszym elementem są międzynarodowe zawody. Właściwie impreza jest rangi europejskiej, ale w zawodach będą również brały udział drużyny młodzieżowych drużyn pożarniczych spoza Europy, dlatego że CTIF jest jedyną organizacją na świecie, która reprezentuje 5 milionów strażaków skupionych w ochotniczych strażach pożarnych, w zawodowych strażach pożarnych i reprezentuje interesy 650 tysięcy młodzieży właściwie na całym świecie. CTIF jest to komitet, Międzynarodowy Komitet Techniczny do Zwalczania i Prewencji Pożarów. Powstał w 1900 roku w Paryżu. Organizacja ta w tej chwili skupia 50 krajów i co 2 lata taką imprezę dla młodzieżowych drużyn pożarniczych organizuje się w całej Europie. Nasz kraj w 1989 roku już taką imprezę organizował, wtedy gospodarzem była Warszawa. Od kilku lat staraliśmy się, żeby tą imprezę ponownie ściągnąć do naszego kraju rzeszę młodzieży, a także sympatyków pożarnictwa. Udało nam się to. Oczywiście musiała być weryfikacja. Byli kandydaci, były miasta kandydujące w naszym kraju. Przez 2 lata przygotowywaliśmy ofertę i ta oferta Opola zwyciężyła w tej konkurencji tutaj na szczeblu naszym krajowym. Co do tej pory? Do tej pory 20 spotkań, w których udział brało około 500 zawodników z około 25 krajów. W tej chwili czekamy na zgłoszenia poszczególnych państw.
W związku z tym, że Opole zostało gospodarzem tych mistrzostw, międzynarodowych mistrzostw, które będą miały miejsce w Opolu już w lipcu od 19 do 26, jest opracowane i przyjęte międzynarodowe logo tej imprezy. Logo, które zawiera elementy pożarnicze, zawiera również symbol miasta Opola, jak również i to przede wszystkim do kogo zwrócona jest impreza, czyli ci najmłodsi, którzy z całej Europy nas odwiedzą. Jeśli mówimy tutaj o Opolu, wybraliśmy miasto Opole, dlatego że 2 lata temu przeszło solidny egzamin. Było gospodarzem krajowych zawodów, ale o tym troszeczkę później. Miasto Opole ma również bardzo sprzyjającą infrastrukturę do organizacji tego typu imprezy. Będziemy chcieli wszystkich zawodników i organizatorów umieścić na akademikach Uniwersytetu Opolskiego. Poza tym skorzystać z tej oferty kulturalnej, jeśli chodzi o miasto Opole. Mam tutaj na myśli obiekty. Przede wszystkim centralne miejsce, najważniejszy punkt tych zawodów to stadion imieniem Opolskich Olimpijczyków, stadion lekkoatletyczny, na którym od poniedziałku do środy będą odbywały się treningi. Następnie w czwartek odbędzie się rywalizacja międzynarodowa. I po raz pierwszy młodzież będzie również korzystała z amfiteatru polskiej piosenki, jak również z innych obiektów, do tego wrócimy. Co składa się na program takiej imprezy? Impreza trwa cały tydzień. Zawodnicy przyjadą do nas w niedzielę. Od poniedziałku zaczynamy solidny trening, ale w poniedziałek na opolskim rynku będzie miało miejsce uroczyste otwarcie, zapalenie znicza olimpijskiego i wciągnięcie flag międzynarodowych, flag zawodów, flag Unii Europejskiej. Następnie na rynku będą ustawione boksy wystawiennicze, gdzie będą poszczególne kraje się reprezentowały. Po raz pierwszy tą ofertę kierujemy do wszystkich mieszkańców, do wszystkich tych, którzy będą chcieli przyjechać do Opola, bo postaramy się imprezę nagłośnić nie tylko na arenie międzynarodowej, ale szczególnie i w kraju, żeby wszystkich sympatyków pożarnictwa, jak również tych, którzy biorą w tym udział, ściągnąć tutaj do Opola i pokazać im, zaprezentować im kraje członkowskie, te, które biorą udział, więc każdy kraj w boksach będzie się prezentował. Następnie w poniedziałek pan prezydent oficjalnych gości, szefów państw, związków pożarniczych przyjmie tutaj na spotkaniu, a od wtorku zaczynamy to wyjście w miasto, gdzie będziemy tutaj Gdzie będą nam towarzyszyły różne imprezy. We wtorek, tak jak powiedziałam, oczywiście na Stadionie Opolskich Olimpijczyków będą treningi, następnie będą miały miejsce zawody. Wtorek jest też takim dniem, gdzie będziemy organizowali tutaj w środku, w sercu miasta festyn dla wszystkich mieszkańców. Będzie to festyn strażacki, który będzie promował właściwie ideę pożarnictwa, bezpieczeństwa. Będą pokazy, będzie się młodzież prezentowała z tym, co potrafi, czego się uczy i co chciałaby w przyszłości wykonywać. W czwartek, tak jak powiedziałam, główna impreza, czyli mamy zawody. Zawodom zawsze towarzyszy przyjazd kibiców, rozgrywki do południa, po południu, żeby młodzież odstresować, ponieważ wiąże się to z dużą rywalizacją. Młodzież, która przyjedzie do naszego kraju, przechodzi również ścieżki eliminacji. W każdym kraju organizowane są eliminacje do tych zawodów. W naszym kraju odbyły się one we wrześniu ubiegłego roku w Olsztynie. Nasz kraj reprezentować będą trzy drużyny. Jako gospodarze wystawiamy trzecią drużynę. Będą to młodzieżowe drużyny pożarnicze chłopców z Głuchowa w województwie wielkopolskim i z Głuchowa w województwie łódzkim, jak również młodzieżowa drużyna pożarnicza dziewcząt ze Ochotniczej Straży Pożarnej Żdżary, województwo wielkopolskie. Po tej rywalizacji przeprowadzamy się na wyspę Bolko. Na wyspie Bolko odbędzie się Międzynarodowa Olimpiada. Olimpiada ma już taki charakter integracyjny, zabawowy. Dzieciaki się ze sobą integrują, ale przede wszystkim postaramy się, żeby się odstresowały po tych wszystkich rywalizacjach, po tych najważniejszych punktach. Następnie w piątek promujemy Opolszczyznę, pokazujemy im najlepsze zakątki Opolszczyzny, a wieczorem w Amfiteatrze Polskiej Piosenki odbywa się uroczysty koncert. Najpierw będzie to impreza otwarta również do wszystkich mieszkańców, do wszystkich tych, którzy będą chcieli w tym brać udział. Młodzież z każdego kraju przygotowuje program artystyczny i tym programem się z nami dzieli. Są to zazwyczaj przedstawienia, które oddają charakter państw biorących udział. A następnie miasto Opole, wszystkich, którzy będą zgromadzeni w Amfiteatrze Polskiej Piosenki, pan prezydent zaprasza na koncert opolskiego zespołu Soul City. Myślę, że to będzie bardzo fajny koncert, który w repertuarze międzynarodowym zachęci wszystkich do zabawy.
Dlaczego Opole? Dlatego, że w Opolu chcemy, żeby coś się działo, żeby działo się dobrze, żeby ludzie z pasją i z energią znajdowali tutaj swoje miejsca. A takimi ludźmi są strażacy Ochotniczych Straży Pożarnych, oczywiście strażacy Państwowej Straży Pożarnej i takim miastem jest właśnie miasto Opole, pełne energii, pomysłów i chęci rozwoju. Dlatego też zdecydowaliśmy się w 2011 roku, aby po raz pierwszy zaproponować organizację w 2012 Mistrzostw Polski Młodzieżowych Drużyn Pożarniczych właśnie w Opolu.
Te zawody organizowaliśmy po raz pierwszy. Chcieliśmy je przygotować w sposób profesjonalny i przede wszystkim potrzebowaliśmy pomocy miasta Opola. I tutaj taką pomoc uzyskaliśmy znakomicie, w sposób znakomity. Udostępnione zostały obiekty. Wspaniale nam się współpracowało także z Uniwersytetem Opolskim, który udostępnił nam także na czas organizacji tych zawodów swoje obiekty. I po tych doświadczeniach, które mamy z 2012 roku i ocenach, które uzyskaliśmy od uczestników tych zawodów, uznaliśmy, że warto porwać się na imprezę w skali międzynarodowej, bo jesteśmy przekonani, że nasi goście tutaj przeżyją emocje sportowe, ale także i zobaczą nasz kraj z jak najbardziej pozytywnej strony. Zawody, które organizowaliśmy w 2012 roku, były stosunkowo krótkie, bo trwały 3 dni, więc tutaj program dotyczył przede wszystkim części sportowej, była też część rekreacyjna i odpoczynku dla młodzieży. Obiekt ten sam, który proponujemy uczestnikom spotkań międzynarodowych, czyli Stadion Opolskich Olimpijczyków, który nadaje się do takiej imprezy po prostu idealnie. Nasze miasto Opole w ogóle jest takim miastem kompaktowym, tak je sobie tutaj nazywamy, dlatego że tutaj wszędzie jest generalnie blisko. Do obiektów, które przewidujemy do organizacji imprez, praktycznie jest krok. Wszystko można przejść pieszo, a poza tym w naszym mieście doskonale nam się współpracuje z jednostkami samorządowymi, z uczelniami, z różnymi podmiotami, z którymi koniecznie trzeba współpracować przy organizacji tych imprez. Zawody, króciutko o zawodach, bo tutaj też warto byłoby dwa słowa na ten temat powiedzieć, na czym one polegają. Przede wszystkim składają się z dwóch konkurencji. Jedna konkurencja to jest sztafeta pożarnicza, na której młodzież pokonuje jedną pełną pętlę na stadionie lekkoatletycznym. Wykonują tam w ramach sztafety 9 różnych zadań. Następnie mamy odcinek ćwiczeń bojowych, na których młodzi strażacy również pokonują tor przeszkód, a później wykorzystują już działania gaśnicze związane z napełnieniem tablicy pojemnika z wodą o pojemności 5 litrów. Te zawody według regulaminu CTIF różnią się troszeczkę od zawodów, które organizujemy, czy organizowaliśmy wcześniej systemem tak zwanym polskim. Różnią się w dość pozytywny sposób. Przede wszystkim uczą młodzieży systematyczności i dużej dyscypliny. Przede wszystkim każdy z uczestników tych zawodów musi wykonywać ściśle polecenia, które są mu wydane i musi być uniwersalny, dlatego że do końca żaden z zawodników nie wie, na którym stanowisku będzie ćwiczył. Są to zawody uczące w dużej mierze dyscypliny.
Także podsumowując, uważamy, że Opole jest najlepszym miejscem do organizacji takiej imprezy.
Na wstępie chciałbym podziękować poprzedniemu, panie prezydencie, poprzedniemu prezydentowi, panu prezydentowi Zembaczyńskiemu, bo to z nim rozmawiając, jak gdyby uzgadniając pewne rzeczy, widzieliśmy tą otwartość i tą jak gdyby komunikatywność, która zaowocowała przyjęciem i zorganizowaniem tej imprezy tutaj w Opolu. Związek Ochotniczych Straży Pożarnych jest stowarzyszeniem zrzeszającym ponad 16 tysięcy ochotniczych straży pożarnych. W Ochotniczych Strażach Pożarnych funkcjonuje i działa około ponad 700 tysięcy strażaków. Przy tych Ochotniczych Strażach Pożarnych działa prawie 10 tysięcy młodzieżowych drużyn pożarniczych. W tych drużynach funkcjonuje około prawie 100 tysięcy młodzieży. W związku z tym można przyjąć, że Polska Organizacja Ochotniczych Straży Pożarnych, Strażacka, jest jedną z większych, jeżeli nie największych w Europie. W związku z tym spokojnie takiej imprezy możemy się podjąć i zorganizować. Jesteśmy jako związek otwarci na młodzież. Staramy się imprezami, które organizujemy, które kierunki funkcjonowania związku, które przyjmujemy, kierujemy w dużym stopniu do młodzieży, uważając, że tylko w młodzieży, w tym świecie, który coraz bardziej patrzy w kierunku pieniądza, kapitału, tylko w ten sposób możemy kontynuować tą tradycję ochotniczego pożarnictwa i tutaj w ten sposób funkcjonować. Dlaczego Opole? Dlatego, że ta impreza na pewno nie będzie skierowana tylko i wyłącznie dla uczestników tej imprezy, natomiast na pewno w niej będą uczestniczyli mieszkańcy Opolszczyzny, Opola. Ja z podziwem wspominam i uczestniczyłem w imprezach, które tutaj w Opolu się odbywały i zawsze z zazdrością patrzyłem na udział i zaangażowanie mieszkańców Opola w te imprezy, które tutaj się odbywają. I to było jeszcze dużo wcześniej, jak i też w ostatnim dwudziestoleciu. Te imprezy, które odbywają się w Opolu, są nie tylko dla uczestników, ale i dla mieszkańców. I to jest najważniejsze.